Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w naszej nowej serii z Terrarii jeden cztery. Wyszedł update. W końcu update od twórców samej gry. Moi drodzy, jestem tu ja, jest Merez.
Tak, dokładnie.
Zaczynamy.
czterdzieści lat minęło jak jeden dzień.
Dokładnie.
Generalnie jak widzę w menu, to mam jakiegoś takiego ptaszka? Takiego gołąbka jakiegoś z chmury. Fajnie to wygląda. Można oczywiście ruszać słońcem. I witamy, witamy w nowej serii. Jest to Master Mode na oczywiście najnowszej wersji. No i lecimy. Myślę, że możemy stworzyć tutaj postać razem z wami.
Zobacz, zobacz.
Oczywiście odświeżone menu.
Nowe menu otworzenia postaci.
Tak, tekstur paki. No i tworzymy. Tworzymy sobie tutaj na szybko. Oczywiście classic. I jak to wygląda?
Fryzurki.
Widzisz, zobacz, że ten, zmienia się ikonka, kolor ikonki na taki, jaki sobie wybierzesz.
O.
Wiesz, o co chodzi? Jak kolor weźmiesz taki, to, to na górze też się zmienia, na przykład oczko.
Mhm. I zobacz, są nowe fryzurki dodane na, na samym dole po prawej.
Właśnie, miałem zobaczyć, czy są jakieś nowe. Jakby ostatnia linia jest nowa, nie?
Kolor żółty.
Ostatni...
Tak, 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 tak mi się wydaje, że ich nie było.
Tak. Dobra, to na szybko robimy postać, widzowie, i później Zoku zrobi świat.
Żółty kolor.
No i polecimy, zobaczymy, co nas tam czeka. Jesteśmy ciekawi, no tak jak chyba każdy.
Jest, trochę się tu wybielę, bo nie jestem taki czarny. Dobra, tutaj o.
Pyk, bucik biały, jak to się mówi, dama piękna.
Koszulja. Koszula zieloną, albo nie, to czaszka, to biała. Koszula zielona.
Dobra, i ja tworzę, ja już swojego tworzę. Jest Merez i już czeka tutaj na, na ciebie, lecimy, lecimy.
Super. Tego ja sobie jeszcze gacie to kupię ładne, wiesz jak?
I to co, to, co ja już dodam, zauważyłem, tak, najechałem na postać i ona zaczęła się ruszać. Ona teraz chodzi, jak się na nią najedzie, także bardzo fajnie to wygląda. Zobaczymy, co jeszcze nas tutaj zaskoczy w ogóle, jak to będzie wyglądało.
Dobra.
To co, cięcie?
Mamy światy, znaczy mamy postacie, teraz robimy światy. E, no, jeden w sumie świat i widzimy się za chwilę.
<laughs> Dobra.
I witamy po przerwie, cięcie było. Zobacz, balon w tle, widzisz jakiś balon?
Tak, świat jest już założony. Tak, właśnie balonik sobie leci w tle, to bardzo fajnie wygląda. I nie fajnie wygląda to, że nie mamy jeszcze drewna, a już nas slime atakują.
<laughs>
Cały master mode, czyli po prostu totalna sieka.
Pigułce. O, wziąłem trochę.
Myślę, że będzie ciekawie.
Powiem ci, że słoneczniki widzę!
Tak, próbuj, próbuj zebrać drewno.
Słoneczniki!
I teraz najważniejsze, halo, halo. My się tu zapędzamy w gierkę. Co jest wow, zobaczcie, liście spadają, w ogóle jak drzewko bijecie, to może coś spaść. Widzę, właśnie drewno mi spadło. Także to wszystko jest takie odnowione i żywe. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to pamiętajcie, że teraz odcinek jest wieczorem, po prostu po update'cie. Słyszysz to?
Muzyka, muzyka się zmienia.
To chyba jest wieczny dzień.
Ej!
Mamy od razu na nagraniu Windy Day.
Tak, to jest ta muzyka.
Tak, i la latają sobie, balonik do mnie przyleciał. Slime na balonik. Kolejny, jakie słodkie.
Serio?
Tak, latają. Tylko chciałbym zrobić workbench.
O, ale liście!
Zobacz, zobacz, moje oko jest, moje oko jest przymknięte.
Dobra, zrobiłem. Wow! Czekaj, panie kochany, bo ja muszę tutaj... Ła, dobra, mam mieczyk. Teraz mogę ich bić.
Próbuję go powstrzymać. Ach, i koniec.
<laughs> Dobra, mamy po jednym dedzie. Generalnie, jeżeli ktoś... Yy, właśnie, co do odcinków, Boże, takie zamieszanie, no ale to pierwsze wrażenia. E, odcinki o dwunastej w tygodniu, o trzynastej codziennie w weekendy, także możecie pamiętać o nas i po prostu odwiedzać, czy perspektywę Zoka, czy moją.
O!
To bez różnicy, możecie oglądać też na przemian, jak wolicie. I generalnie, co, poubijamy sobie kilka slime'ów i myślę, że możemy pójść na prawo, nie?
Tak, kolego, zobacz te drzewa, one tańczą.
One tańczą, no dokładnie, fajnie to wygląda, powiem ci. Jestem ciekaw, czy będą te chmurki, serduszka i tak dalej.
Zobacz, na nagrobku jest napisane data twojej śmierci, albo mojej w tym przypadku.
Wow. szesnastego maja dwa dwadzieścia, dobra. Po polsku to w ogóle jest, ja mam po angielsku grę.
A zobacz, tak, ja, ja mam po polsku. Zobacz, twoje oko jest przymknięte, bo masz mało zdrowia z tego co widzę.
Ano?
Ja też to przed chwilą miałem.
I w ogóle zauważyłem, że postać mruga teraz.
Ło! No, jest taka żywa. Żołędzie spadają.
Tak, sama postać mruga, to jest, to już jest niesamowite.
Ej, kolego, bo to drzewo mnie bardzo interesuje. Zobaczmy, co się stanie, jak je zniszczymy. Czy będzie jakiś nowy typ drzewa?
Dobra. Wydaje mi się, że to dekoracja.
Takie różowiutkie, kurde.
Ta, to dekoracja, dobra.
A, mhm, super. Szkoda.
Short sworda od razu usuwam, bo go nie chcę. Biorę sobie tutaj mieczyk, no.
Właśnie, bo to jest też nowość. Moi drodzy, zobaczcie, Copper Sword. Copper Sword to jest tak. Miedziany mieczyk, on, on atakuje we wszystkie możliwe kierunki.
A, on... Tak. Short swordy teraz atakują we wszystkie kierunki. Zbierzmy jeszcze ile możemy drewna. Idziemy na prawo się...
Wow, wow, no, bez kitu.
Ile, ile ptaków wyleciało? Co tu się dzieje w ogóle? I w ogóle ta muzyczka, nie?
Tak, jest piękna, to jest ta muzyczka, co używasz przy filmach, nie?
Przepraszamy za krzyki z góry, ale no wiadomo.
No, to, to, się, to się nie da się.
Kto by się nie jarał? No to nie da się się. U!
I ja, ja chcę... O, pomarańcza!
U!
Co?
Wow!
Poka!
Ona zwiększa staty generalnie.
Pokaż! Zobacz, ona jest w rękach, tak jakbyś miał moda.
No, no, ona jest fajna. W ogóle widziałem <laughs> mięśnia.
Zobacz, jakiego ma mięśnia! Mm.
Te słoneczniki wyglądają super. O, chyba się skończył dzień wieczny?
Jadam.
No, skończył się.
Ro, ro, słoneczniki też się ruszają. To jest piękne. Jezu, jak ja tam grę kocham, no nie wytrzymam zaraz.
Tak, teraz to wygląda bardzo fajnie. Chodź się przejdziemy na prawo, kolego.
Ej. A guide coś nie powie do nas?
A właśnie, on coś nowego powie?
<gasps> Happiness ma!
A, ten system zadowolenia.
Tak. On nam o tym mówi tutaj. Generalnie happiness, happiness to jest to, jak, jak, jak N P C ci są szczęśliwi, jak mają lepszy domek po prostu.
Mówi, że chciałby domek.
Tworzenie, zobacz, jak najedziesz myszką, to są takie czerwone te podświetlone te napisy.
Mhm, no, no, właśnie widzę. On mówi, że chciałby domek.
Świetnie.
Także domki na pewno będą jeszcze przed drugim odcinkiem, ale co tam?
Wow, zobacz, jak ja biegam.
Oj, chyba zjadłeś, zjadłeś, no.
To przez tą pomarańczę, tak.
To masz na pięć minut, czy ile tam było?
E, to jest well fed. E, tak, za pięć minut.
E, chodź póki, chodź póki jest dzień. Przejść się po tym świecie na ile się da.
Zwiedzamy!
Poczekaj, e, możemy takie krótkie cięcie?
No.
Ja coś sprawdzę. No, witamy po przerwie, musiałem coś sprawdzić.
Uuu, ała!
Czy na pewno nagrywa?
Nie ma żadnej przerwy.
Ło.
Ej, on coś w sobie ma. Co to jest?
No, musimy go zabić. To jest chyba pieniążek, tak?
Ej, nie mam pojęcia, wiesz? To wygląda dziwnie.
No, wygląda trochę dziwnie.
Pokaż co.
Co miał?
Złoto, dwa, miedź. Uuu, dużo złota mi dał. Dobra, tak.
Złota dwa? Uuu.
Zobaczcie, moi drodzy, jak chodzimy sobie po roślinkach, to one się ruszają.
Chodź w prawo.
Zobacz, jak one się ruszają.
No właśnie wszystko, czego dotkniemy, to się rusza. Wow, jakie bazie! W ogóle...
<gasps> Co to jest?
<laughs> Rozwalił, podszedł. To jakby lilie.
To są te, to są pałki wodne. Wiesz jak?
Pałki i ten, i lilie jak z Minecrafta.
Żółw!
Uff! Żółw! Nie, nie zabijaj.
Nie rób mu krzywdy.
Pewnie, że nie. Kolego, tutaj nie ma...
To jest piękne.
Zobacz, ważki!
O matko, feski to Dragonfly! Nie wytrzymam zaraz.
Boże, jakie to jest cudowne, jak ten świat teraz żyje, nie?
Jakie...
Chodź jeszcze zobaczymy na prawo, na ile będziemy mogli, to przejdziemy. I jeszcze tylko dodam, że jeżeli ktoś nie lubi nowego interfejsu tutaj, generalnie serduszek, czy, czy minimap border, tak? To możecie sobie...
O!
Znowu? Znowu wieczny dzień.
Tak znowu?
Możecie sobie wybrać, ja może wezmę sobie teraz inną, może te liście.
Ej, właśnie. Jeżeli jest wieczny dzień... O Jezus.
Mhm.
O Jezus, slime na balonie!
To będzie ich dużo! Będzie ich dużo.
Uciekaj, daj mi wejść tu.
Chodź, skocz, skocz.
Nie. Dobra, uciekamy, uciekamy.
<laughs> Dobra, skoczyłeś.
<laughs> Ej.
Myślę, że to jest najlepszy pomysł.
Właśnie chyba sobie sam odpowiedziałem na pytanie, bo jeżeli jest wieczny dzień, to coś się zmienia?
Wow!
Są te balony i co?
Zobacz, widzisz w tle, jak lecą sobie ptaszki takim krukiem?
Tak, tam po prawej, nie?
Kluczem? <laughs> Krukiem.
Takim kluczem. Taki, taki, taki tryb bojowy mają.
Lec, lecą krukiem.
O Jezu, ale to cudownie, zobacz.
<laughs> Dobra. E, chciałem powiedzieć, czekaj, bo tutaj zamieszany jestem.
Ja też jestem zmieszany.
Chciałem <laughs> powiedzieć, że tutaj możecie sobie zmienić na stare H P, jeżeli ktoś nie lubi. Albo jeszcze takie. Ja generalnie może pogram na tym. Ten, to jest najładniejsze jak dla mnie te nowe.
Właśnie, minimapka ma no, takie obramówki i można je zmieniać, to jest cudowne.
Tak, ma obramówy. Mamy obramówki teraz. My generalnie jesteśmy też posiadaczami klawiaturki Razera i nam pewnie by zmieniało zależnie od biomów podświetlenie, ale że grę nagrywamy, no to nagrywamy na membranówce, no bo...
Kolorki.
To, no tak, no na mechaniku to by była <laughs> masakra, tak jak w mojej pierwszej serii, powiem ci.
Żeby nie było słychać klikania, nie?
Tam to tragedia była.
No ja ci powiem, kolego, że mój miedziany miecz ma dwadzieścia punktów do obrażeń więcej.
Co ty gadasz?
Procent w sensie. No, dwadzieścia punktów.
A, procent.
Uuu.
No to ja nie wiem, czy... Teraz te short swordy trochę mają sens, szczerze, jak tak myślę.
No jak możemy atakować jakby wszędzie.
I jeszcze dodam, jeszcze ci się wtrącę, że jakby ktoś chciał, to może liczyć nasze śmierci. Widzisz ten stateczek?
Co? Zobacz, to, to drzewo, zobacz!
W tle? Co to jest, lol?
Co to jest?
To wygląda jak drzewo Kubusia Puchatka.
Walimy je, szybko. To bez kitu jakieś miodowe, co to jest?
<laughs> Miodowe. Co się dzieje w ogóle?
Nie, no znowu dekoracja.
Wow! Jak pięknie, ślicznie!
Tak, to jest pięknie.
Nie wytrzymam.
Ej, to się, nie, to się ruszać powinno, nie?
Nasz odcinek można by <laughs> nazwać wow.
Wow, i w ogóle, jak to jest pięknie, jak na tym trailerze.
I tylko... Chodź tu. To co, może już eksplorujemy teraz już jaskinię, albo na tą początkową byśmy wbili.
O, o, zobacz, zobacz, mamy, mamy ten, mamy rudecyny.
Znaczy, na początek y, zbierzemy tą rudę, to na pewno, ale ja bym się tutaj zagłębił najpierw, y, przeszedł. Chodź tutaj, przejdziemy się tutaj, <laughs> a później wrócimy jeszcze do tej pierwszego, do pier- dobra, to następna moja i tak się zamieniamy, dobra?
To na pewno. Skrzynka! Moja! No, świetnie, świetnie. Tak, zamieniamy się pojedynczo, znaczy po, po kolei. I powiem ci, że jest trochę lipa, bo dostałem to.
Hmm?
Ale, ale ma minus dwadzieścia pięć obrażeń i minus dwadzieścia odrzutu.
Zawsze coś. <laughs> Dobra, no to myślę, że zawsze nic w tym wypadku.
Ej, ale wydaje mi się, że to, to, to zwiększy, czy mi się wydaje, powiedz mi. Tier nie jest dłuższy?
No a nie masz tam bonusu do size'a? Nie masz na...
No właśnie nie mam, nie, mam, mam same debuffy.
na...
<laughs>
Dobra, rozumiem. Moja skrzynka.
O, co jest w środku?
Znaczy przynajmniej teraz będziemy się tak dzielili. No książka, ja będę sobie ogrodnikiem.
<laughs> To niezły ogrodnik.
I inne, i inne rzeczy. Widzę, tutaj też mamy achievementy, mamy też bestiariusz, pokażesz bestiariusz w ogóle.
O, oczywiście.
Mamy tego żółwika, jaki fajny.
Tu jest bestiariusz. O.
Windy... Windy Balloon. Okej, ale to fajnie wygląda. I właśnie ta nowa N P C-tka, ta zoolog, będzie miała coraz więcej rzeczy.
O, daytime jest wszystko.
Ciekawe, po czym ona się wprowadza, nie? Ciekawe, co trzeba będzie zrobić.
Chodź na lewo pójdziemy.
Będzie miała więcej rzeczy w miarę rozrastania się tego bestiariusza, odkrywania go. Dobra, przejdźmy się tu, kolego, i wiesz, co ja bym zrobił? Mimo wszystko sprawdził jeszcze tego cave'a na początku, bo szkoda go ominąć.
O.
Jeszcze w tym odcinku się wrócimy.
Tak, o Jezu, nie wyjdę stąd. Pomocy! Musisz im pomóc. Masz, masz jakieś liny?
Ja już... No mam linę, ale mnie <laughs> ziomki gonią.
No bo ja nie mam, nie mogę wyjść.
Ja ci powiem tak, rozejrzę się na ile mogę.
No wyjdę jakoś.
Jakby było coś, to ci zostawię, to twoja skrzynka jest. Jak razem będziemy eksplorować, no to wiadomo, to, to się dzielimy. A właśnie kamień, kamień, żeby można było sobie łuk zrobić.
Wszystkim się dzielimy, bo jesteśmy dobrymi kolegami. E, tak, łuk i strzały, to jest najważniejsze. Mhm.
Znaczy strzały, tak, strzały.
W ogóle to, to, to nie jest nowość żadna, ale jak widzisz, jak tłuczesz te kamienie, to one tak jakby, tak jakby, jakbyś gumę bił, widzisz? Ona tak, tak, nie wiem, tak jak gąbka się zachowuje ten stone, jak go bijesz. Nie wiem, czy widzisz to.
No tak pokazuje, że go boli, nie? Znaczy <laughs> ma jakiś taki...
No, no, ale to, to już jest wiadomo, to nie jest nic nowego, ale mi się tak podoba, to jest taki fajny featurek, nie wiem, tak mnie to jara.
Mm, fajne to jest.
Taka głupia mała rzecz, ale super jest.
I wiesz co?
Karczek tu.
Zrobię sobie... Zrobię sobie łuk.
Idziemy tu w dół, czy wychodzimy już?
To dam tu. Wiesz co, właśnie nie wiem, czy nie powinniśmy pójść do tej pierwszej jaskini.
<laughs> Tak.
Wiesz dlaczego? Bo to nie powinno się pomijać.
Zobacz, nie wiem, czy, czy ciebie to bawi.
O nie! Unhappy!
To?
Hammer. Co tam?
Zobacz moją łapę, jaka wielka jest taka.
<laughs> Ale ty jesteś strong chłopak.
A zobacz, czy ty też tak masz. Jaka łapa, kurde, stuprocentowy mięsień.
<laughs> Mięsień. Zejdźmy jeszcze, najwyżej zginiemy.
Ja się boję trochę.
Chodź, chodź. O, dobra.
Na lewo może? Jezu, coraz głębiej.
Mm, no, wydaje mi się, że jak najbardziej możemy dalej schodzić. Ile masz po... Ja mam trzydzieści pochodni.
Ja mam...
Jo!
No. No nieźle.
No i jak zwykle, nie uważasz jak chodzisz i za to płacisz. Proste. Widzisz ten przycisk tam?
Te momenty, kiedy Terraria chce cię zabić.
Dobra. To powiem ci tak, ja idę do tego pierwszego cave'a jeszcze zobaczyć, bo szkoda mi go omijać.
Pamiętasz? No to kolego musisz na mnie poczekać. W takim razie.
Biegnę tam, bo jest noc i boję się, że zaraz mnie ktoś tutaj złapie, wiesz?
Noc jest?
Tak.
Dobrze.
Więc musisz dobiec do mnie szybko. Sprawdzimy jeszcze tego cave'a. Tego tutaj na początku i w drugim odcinku będziemy oczywiście się zagłębiać. Prawdopodobnie w ten dalszy. Zobaczymy, zresztą może tutaj jest jak, jakoś ciekawie. Tylko przyjdź do mnie i będzie git, do zielonych w ogóle.
No, powiem ci, że właśnie ja nie wiem, czy ja do ciebie dojdę, jeżeli jest noc.
To się zabij.
<laughs> To dzięki.
<laughs> Będziesz miał, do, będziesz miał jeden do licznika, ktoś ci naliczy, ale to wiesz. Będziesz miał szybszą drogę.
Kurde.
Gwiazdki spadają, w ogóle one mają teraz efekt spadania taki inny, fajny.
No właśnie, ja, ja go widziałem...
O nie, o nie, nie chcę patrzeć, nie chcę.
Ja go widziałem tylko na tym trailerze, ja jestem ciekaw jak właśnie jak to wygląda w grze. Wiesz, tak inaczej zawsze.
Kolego, radzę się pośpieszyć.
No wiesz, ciężko mi stąd wyjść tak bez huka i bez skrzydeł. Staram się jak mogę.
A, nie chcesz się zabijać.
No nie mam się, nie mam o co się zabić tak naprawdę. Znaczy niby tam jest ten trap, ale dobra. Ja już, ja już wychodzę.
To wiesz, co możemy zrobić? Możemy zrobić malutkie cięcie i jak przyjdziesz, to odpalamy dalej, dobra?
Okej.
Żeby tu widzów nie zanudzać. Dobra, to się słyszymy zaraz, zobaczymy sobie tą jaskinię.
Okay. Jesteśmy po cięciu. Zobaczcie, jak te słoneczniki się świecą. One musiały się jakby naświetlić podczas dnia od słońca i one teraz tak emanują energią. Chociaż one chyba zawsze nam tak emanowały, co?
<laughs> Jak się nagadał. No właśnie nie jestem, nie jestem pewien, ale na pewno teraz wyglądają lepiej. No i oczywiście zmniejszają tutaj spawn mobków, chociaż, chociaż i takich jest pełno, nie?
Tak, zdecydowanie.
Chodź, zobaczymy, co tutaj jest. I myślę, że na tym odcinek kto teraz powinien mieć?
O. Uuu, skrzynka! E, chyba ja.
Ty, dobra.
Tu jest iskrząca różdżka, ta, która dostała bufa. Możesz o niej opowiedzieć coś.
Masz ten? Masz Mod of Sparking?
To, to, to. Tak, ona dostała bufa.
Okej.
Więc możesz powiedzieć coś o tym bufie.
Bierz skrzynki. A właśnie, bo ona dostała buffa generalnie do obrażeń, chyba mniej many zużywa i no generalnie buffik, także em, fajna rzecz, bo, bo jest w ogóle użyteczna, nie?
Jest bardziej użyteczna.
Wcześniej to masakra. Co tu mamy?
O, skrzynka.
Wow, mam jakieś wiadro na robaki. I dostałem z niego robaki.
Co ty? Jakie? Co?
Zobacz, weź sobie otwórz.
Co to jest?
I umbrella L A E. <laughs> Eleganckie.
Dostajesz brejty z tego, lol!
No, fajne to jest. Zachęca do łowienia.
Czyli już nigdy więcej chodzić, chodzić po głupie te robaki wszędzie masz. To twoje jest.
Chodzić po głupie robaki.
Bo wiesz, trzeba było chodzić po te robaki.
Ja otworzę sobie. No ta, no to, to na pewno będzie łatwiej.
Głupie to było. O nie, co to oko? Ono patrzy.
Wal go z tego, z różdżki.
Ja ten, ja mam to, dzidę.
No ale zawsze go podpalisz, nie?
Zobacz.
To ma teraz duże obrażenie.
Ale wiesz, e, chodzi o to, żebym ja odpychał przeciwnika od nas, niezależnie od tego, jakie obrażenia zadaję, a ty będziesz bił więcej, ale mniej on odpychał, nie?
Dobra, dobra, no racja.
Wiesz jak.
Tak więc, moi drodzy, plan przejść się tu i później zagłębić się dalej.
Skrzynka!
Teraz ty.
Kolejna różdżka.
O, to daj mi.
To oczywiście już ci daję, tylko zbiorę resztę. Proszę. Yy, granaty mają inną teksturę, widziałeś?
Dasz mi różdżkę? A, tu jest.
Jest w skrzynce.
Granaty?
Patrz, zobacz, jaką mają teksturę.
Wow, granaty jak wyglądają.
Patrz.
No.
Możesz mi dać yy, tam kilka, jeżeli ten.
Ta, ta, ja miałem, dobra.
Dam ci wszystkie. Dobra, idziemy dalej.
Okej, to ja sobie to tutaj przeniosę.
Już będzie w tej...
Mam jednego wormhola, więc już jest na plus.
O!
Przejdźmy się dalej, może coś tutaj będzie ciekawego.
Ja też mam. Też mam miksturę robaczą.
Fajnie jakby było na start, wiesz, jakiś, jakiś domek.
Zielony grzyb! To moje.
<laughs> Zielony grzyb moje.
<laughs>
To było pewne, że się rzuci chłop.
No jak, no, jak żeby inaczej.
Wow!
Serduszko! Drzewo!
Zobacz to drzewko!
Drzewo! Co to jest?
Nie, to drzewo jak jest śliczne. Ej, jak ja mogę je rozwalić?
Zbieram wszystko.
Mogę chyba.
Tak. Co z niego wypadło? Wygląda jakby, jakby miał niebieskie liście.
Kamień?
Co z niego wypadło?
Kamień mi wypadł.
Masz kryształ jakiś?
Nie.
Mhm.
Ale wydawało mi się, że wyleciał jakiś kryształ.
A może ja miałem, ale nie widzę. No nie wiem, najwyżej jak zbierzemy jeszcze jakieś takie drzewo, to się okaże, nie? No ale na pewno kamień z niego leci, tyle wiemy.
Ciekawe. Dobra, tutaj jest dużo cyny.
Generalnie, no tej cyny, dobra, zbierzmy trochę.
Ja powstrzymam go.
Takiej podstawy jak my mamy, co my mamy?
Odejdź od to.
L E D? Ja widziałem tam po drodze? Chyba tak.
L E D jest, jest cyna.
A.
I w sumie nie wiem, co jest jeszcze.
Dobra, no to spoko, bo generalnie bardziej chcemy, chcemy, chcemy sobie tak pochodzić. Później dopiero będziemy zbierali, albo poza odcinkiem trochę zbierzemy. I na pewno przed drugim odcinkiem zrobimy jakieś domki, widzowie, żeby to was nie zamęczać, zobaczycie już od razu i będzie to chyba raczej... Uważaj tu... Gdzie to jest?
Właśnie. E, pułapka, pułapka.
Tam, tam jest przycisk. Tam o jest na dole, widzisz? W wodzie.
Dobra, to nie idziemy tam.
Ja tam nawet nie chcę iść.
To jest ten moment, kiedy Terraria chce cię zabić, pamiętasz?
Wow!
Ała.
Tak, dokładnie. Czekaj, bo ja nie mam...
Światło daj. Bo nic nie widzę.
<laughs> Daję, daję.
Ej, zobacz, zobacz, jak to dziwnie się wygenerowały rudy. Patrz, jak dziwnie, nieregularnie. Tak jakby każda inna jest.
Pomóż.
Widzisz tutaj?
No tutaj jest jakieś dziwne zjawisko.
Ciekawe to jest.
To po... Uuu!
O, kolejne serduszko, teraz dla pana.
To dla mnie. Mniam, mniam.
Ja tego sl-, o nie, uważaj, slime!
Wow!
Do wody, do wody!
O, mamy L E D.
Musimy też pamiętać o tym.
Ledu zbiorę, bo to zawsze się przydaje.
Wiadomo, że slajmiki nas, e, bardzo mocno biją, to jest Master Mode. Generalnie na Master Mode, e, z tego co wiem, e, mobki mają dużo więcej H P, czyli coś, coś takiego, taki ulepszony, e, ulepszony ekspert, prawda?
Tak, na Master Mode. No mów.
Coś, coś w tym stylu.
No taki jeszcze, jeszcze bardziej ekspert, że tak powiem.
Wow.
Wow, to to zbieramy, będzie do hooków.
Ja zbiorę rudę w takim razie. Kurde, powiem ci, w pierwszym, w pierwszym odcinku jakby był już huczek, to c-, byłoby coś, co?
No i typowy początek, nie? Kopalnia. No, <laughs> byłoby coś, ale to mało możliwe.
Magicznie.
Ale tu jest dziwnie, zobacz.
Powiem ci, jestem smutny.
Co jest smutne.
Jestem trochę smutny. No bo jakby ja lubię te rudy podstawowe, które w Terrarii były jako pierwsze, wiesz. Em, koper, e, srebro, żelazo i tak dalej. Co tu się dzieje?
No, chłop boomera na wspominki wziął.
Nie no, bo ja wolę te, te podstawowe rudy.
<laughs> Nie no, ale rozumiem. Ej, jest serduszko kolejne.
O, to dla mnie teraz dawaj.
Chodź tu, kolego, ja ci tu dam.
Smaczniutkie, takie wiśniowe.
Skakuj.
Mm, mm, mm.
Jestem ciekaw, czy tam coś jeszcze jest. Nie, ale... Wow, L E D, dobra, to zbiorę. Żebyśmy mieli.
Miam.
Daj jakąś pochodnię.
Daję.
Współpraca musi być.
O, proszę bardzo. Ja zobaczę, co jest niżej w takim razie.
No idź tam już na dół, ja to zbiorę.
Jesteśmy górnicy, kurde, powiem ci.
No my jesteśmy tutaj zgrani.
Wykopujemy wszystko. Tak. O, jest! Jest srebro! Czyli nie mamy czego? Zamiennika tungstenu, prawda? Srebro jest za tungsten.
Jeżeli czegoś nie widzimy, jeżeli pominiemy Life Crystala, to już jest tak typowe powiedzenie, ale <laughs> jeżeli coś pominiemy, to możecie powiedzieć.
Jest złoto! Kolego, jestem szczęśliwy, bo pierwsze dwie rudy słabsze są z tego, te, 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 te zamienniki, ale mamy też srebro i mamy złoto.
Um,
Jest super.
dobra, no to, to fajnie. Ja zebrałem to, ten L E D, także...
Ja się cieszę bardzo.
Ale bombka też wygląda inaczej. Masz bombki?
Bombek nie mam bombek, niestety.
I na pewno mówię, zrobimy sobie te domki, żeby się popro-, powprowadzali. Jestem ciekaw, co jest na N P C, N P C Zoolog, nie?
No, takie bardziej, te bomby są takie bardziej smooth, taki mają cień.
Chodź dalej. No, są...
O, ja nie wiem, czy ty chcesz tak robić.
Chodź, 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 chodź. Jest tu minecart.
O nie!
Wow!
Co? Co?
Lecz się, lecz się. Trucizna trapek.
Oj, chyba nie żyje. No.
No dobra, to w sumie zakończymy, nie? <laughs>
Ale jak tutaj się... Ile tam jest ledu, widzisz to?
Ile tego jest? Dobra, także myślę, że...
Ej, ale... Hmm.
Pożegna...
Powiem ci tak.
No, mów.
Mało tych nowości pod ziemią, tylko... E, idziemy w prawo. Tylko te, te drzewo takie, takie dziwne, takie kamienne było, nie?
No chodź pan, chodź pan, żegnamy się. Żegnamy się w filmie takim wprowadzającym pierwsze wrażenia.
To, to...
W drugim postaramy się pójść znowu do tej kopalni i tej, w której byliśmy na początku, tam dalej. Zobaczymy jeszcze, co jest na świecie na lewo, na prawo i my się z wami żegnamy, siemka!
Dobra!
Ło, jak wam się oczywiście, jeszcze tylko dodam, jeżeli seria wam się podoba i chcecie więcej, no to, to łapeczkę możecie zostawić u mnie i u Zoka. No i w sumie tyle, coś jeszcze chciałem powiedzieć, czekaj.
Ej, ja w sumie się ich nie boję.
<laughs> Ej, to, to, to jest dobre, ten spear jest dobry na początek, naprawdę, zobacz.
Ładuję ich. Mam mały knockback, ale... Tak, mam, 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 ja mam debuff na knockbacka i tak daję radę.
Mam, mam, mam. No, to, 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 to akurat jest spoko.
No i tyle.
No i daje radę, no i powiedział.
Za bardzo podszedłem, no nic.
Sprawdzimy jeszcze, co jest na lewo, na prawo, także słyszymy się i już zobaczycie pewnie jakieś takie domki, żeby one po prostu były, żeby N P C-ty się wprowadzały, a nie będziemy was na odcinku zanudzać.
Tak jest.
Jak on zniknął, lol. Dobra, także siema, już nie przedłużam.
Elo!